Cześć, witam Was bardzo serdecznie w długo wyczekiwanym filmie na moim kanale, czyli poradniku z pisania pluginów. Ten film będzie podzielony na trzy części. Pierwsza część to konfiguracja serwera plus port forwarding. Druga to instalacja IntelliJ IDEA plus instalacja wtyczki Minecraft Development. I trzecia część, czyli pisanie pierwszej komendy. Zapraszam. Więc tak, aby stworzyć serwer na własnym komputerze, należy pobrać sobie oczywiście plik serwerowy. Klikamy download i klikamy o tutaj w ten pomarańczowy napis. Nie klikamy tego na dole, tylko ten pomarańczowy napis klikamy. No i tutaj sobie możemy to przeciągnąć na pulpit. I mamy sobie takiego spigota. Możecie to sobie zmienić na server.jar i tworzycie sobie nowy folder, załóżmy tutorial server, niech będzie. Tutorial server, teraz sobie to tutaj włożymy i stworzymy sobie nowy dokument tekstowy, który będzie się nazywać na przykład start.bat. Jeżeli jesteście na Windows 11, klikacie Shift plus prawy przycisk myszy i tutaj edytuj. No i piszemy tak: echo off pause, pause. No i tutaj piszemy komendę, która nam uruchomi serwer poprzez Java. Mamy tutaj XMX, czyli maksymalne wykorzystanie pamięci RAM, 6 GB ja sobie dam na serwer. Dash jar, tutaj piszemy server.jar, bo tutaj mamy ten plik musi się zgadzać z tym, co jest tutaj napisane. Musi być to samo, bo inaczej nam się nie odpali. Dash dash no GUI, czyli nie wyświetli nam się to defaultowe GUI, tylko to nam się wyświetli w konsoli. To możemy sobie zamknąć, kliknąć dwa razy, tutaj nam się zainstaluje wszystko. Dobra, jak już wam się to zrobi, to klikacie Enter tutaj, wchodzicie w eula.txt i tutaj to zmieniacie na true. I start.bat.
No więc zrobiło nam się tutaj wszystko pięknie, ładnie. Teraz przejdziemy sobie do port forwardingu. Piszemy cmd, odpalamy command line'a i piszemy ipconfig. Config. I tutaj szukamy sobie, na samej górze będzie nasz Ethernet, jak tego używacie, albo Wi-Fi. To nie jest ważne, tutaj macie IP. To jest IP routera wewnętrzne. Chyba tak, nie wiem, ja się nie znam zbytnio na połączeniach internetowych i na w ogóle tych protokołach. No ale dobra. Wklejamy to sobie tutaj w przeglądarkę. I jeżeli macie Funboxa, no to możecie zrobić razem ze mną. Jeżeli macie co innego niż Funbox, no to będzie to po prostu inaczej wyglądać, ale w tych samych mniej więcej zakładkach to będzie. Więc sobie tutaj wpiszę hasło. Hasło do Funboxa znajdziecie od dołu routera i to będą, tutaj mamy 6, 8, to będzie 8 pierwszych liter, cyfr, znaków waszego hasła. Klikamy zaloguj i nas tutaj przekierowywuje do całego panelu. Dobra, więc jak już się zalogujecie do Funboxa, to sobie tutaj przechodzicie do trzeciej zakładeczki, klikacie sieć i w tej zakładce sieć tutaj wchodzicie sobie w NAT path, więc aby dodać sobie takie IP, klikamy sobie tutaj nowy, wpisujemy na przykład Minecraft, port wewnętrzny 25565, defaultowy port dla Minecrafta 25565, 25565, TCP UDP i wybieramy desktop, czyli nasz komputer. Wpisujecie tutaj moje IP, jakie jest moje IP i wysyłacie to swoim kolegom i oni się po prostu przez to łączą. Proste. Przechodzimy do drugiej części, czyli do pobierania IntelliJ'a. Wklejcie sobie tutaj ten link. Nie pobieracie tego Ultimate'a, bo on jest płatny. Pobieracie sobie ten Community Edition. Klikacie download i przechodzicie przez cały proces instalacji IntelliJ'a. Ja tego nie będę pobierać, bo ja już to mam pobrane. Więc jak po raz pierwszy otworzycie IntelliJ'a, będzie witać Was taki ekran. Przechodzicie sobie teraz do zakładki Plugins, do Marketplace i tutaj wpisujecie Minecraft i pokaże Wam się Minecraft Development. Pobieracie ten plugin do IntelliJ'a. Sklikamy sobie New Project. Po zainstalowaniu tego będziecie mieli tutaj taką zakładeczkę. Klikacie w nią. I najprawdopodobniej będziecie mieli coś takiego, że tutaj będzie mod zaznaczony Forge. Więc tak, tutaj wpisujemy naszą nazwę pluginu, pump, nie wiem, Pumpkin Tutorial. Pumpkin Tutorial.
Klikacie tutaj plugin, zaznaczacie Bukkit, Spigot i wersję, jaką chcecie. Jeżeli zaznaczycie 1.13, to ten plugin będzie od 1.13 do najnowszej wersji, bo tak działa Spigot API. Ja zaznaczę 1.24, wersja 1.0, tutaj group ID. No to ja mam swoją domenę, więc pl.imbestpumpkin sobie, a jak nie macie domeny, no to po prostu me. Artifact ID, no to dobrze, plugin name, name, wszystko tak, zostawiamy. Wybieramy tutaj jeszcze Maven zamiast Gradle. Gradle jest dziwny, nie wiem, ja nie umiem z niego korzystać, na Mavenie się nauczyłem i no. Klikamy Create. A więc jeżeli projekt się już stworzył, klikamy tutaj na ten kranik z nazwą naszego pluginu, rozwijamy sobie src, Java, mi coś wyskoczyło dziwnego i rozwijamy sobie to wszystko. Zacznijmy może sobie od tego, co to jest plugin YML. Plugin YML to jest plik, w którym znajdują się wszystkie informacje o naszym pluginie, czyli Pumpkin Tutorial jak jest tutaj, no to jak piszecie ukośnik plugins na serwerze, to będzie się pokazywać plugin, Boże, to będzie się pokazywać właśnie nazwa pluginu, czyli Pumpkin Tutorial. Tutaj jest ścieżka do maina. Main to jest plik, ten dokładnie, w którym się wykonuje wszystko, jeśli chodzi o obsługę pluginu. Taki jakby, można powiedzieć, przewodnik. To jest przewodnik dla serwera po całym naszym pluginie. Tutaj rejestrujemy eventy, tutaj rejestrujemy komendy, tutaj na przykład otwieramy połączenie do bazy danych, tworzymy plik konfiguracyjny. Tutaj mamy API version, w każdej chwili możemy to zmienić na 1.13, jeżeli chcemy większą wspieralność wersji dodać. Project version, no to project version jest tutaj w POM XML i jest tutaj 1.0. A więc przejdźmy sobie teraz do maina naszego pluginu. Co tutaj właściwie się dzieje? Więc tak, w tym pliku mamy defaultowo onEnable i onDisable. OnEnable, czyli wtedy, kiedy się plugin włącza, i onDisable, czyli wtedy, kiedy plugin wyłącza. Czyli na przykład tutaj zamykamy połączenie do bazy danych, a tutaj otwieramy. Najprościej komendą jest zrobić w oddzielnej klasie, czyli tutaj na przykład test cmd. Nazwijmy sobie tak. Ja daję końcówki CMD, żeby się łatwiej w tym odnajdywać. Stworzyliśmy sobie nową klasę komendy. Nasz plugin jeszcze nie wie o tym, że ta klasa jest komendą, więc musimy sobie zaimplementować Command Executor. Command Executor, czyli klasę ze Spigota. Teraz klikamy sobie tutaj Enter, on command. Tutaj zmieńmy sobie sender na po prostu sendera i args. Tak po prostu się to zmienia, bo tak jest najwygodniej. Jak jakiś programista czyta wasz kod, to wie, o co chodzi, a nie jakieś takie różne dziwne. I po prostu jest krócej pisać.
Więc tak, command sender to może być konsola albo gracz. Jeżeli gracz to wyśle, no to sender jest graczem, a jeżeli konsola, no to console. Command, czyli komenda, tego raczej się nie używa. String, tego też, ale tutaj args, czyli argumenty. No, czyli jak na przykład piszemy ukośnik ggm1, no to tutaj mamy argument. Tak, jak zarejestrować komendę? Bo to, że tutaj dodaliśmy sobie tego command executora, to jeszcze nic nie znaczy, trzeba ją zarejestrować. Czyli tutaj get command set executor new test cmd, czyli po prostu tutaj wywołujemy tą klasę jako nową klasę, czyli po wpisaniu tutaj na przykład test, test sobie zróbmy, no to po wpisaniu Minecrafta ukośnik test stworzy nam się nowa ta klasa i po prostu zostanie wywołana. To nie wszystko, trzeba jeszcze zarejestrować komendę w plugin YML, wpisując commands test. I to musi się zgadzać z tym, to musi się zgadzać z tym napisem tutaj. Tutaj możemy jeszcze sobie dodać do tego testu na przykład description, test command, aliases, czyli na przykład, no nie wiem, tysy ty i wtedy będzie można pisać ukośnik test albo ukośnik tysy ty. Ja raczej tego nie używam, wolę to wszystko w klasie zrobić tutaj. Aby mieć dostęp do funkcji sendera, należy pisać sender. I tutaj mamy różne, różne rzeczy. Chcemy wysłać wiadomość, więc tutaj wybieram send message. Dodajemy sobie tutaj quotation marki, żeby było jako typ string. Na przykład wpiszmy sobie hello world, world. No i na przykład sobie zróbmy jeszcze ifa. If sender.isOp, czyli jeżeli sender jest opem, no to może jeszcze wyślijmy sender.sendMessage jesteś opem. Nie mamy dostępu tutaj jeszcze do na przykład ekwipunku gracza. Jak to zrobić? Ano, możemy to zrobić if sender instance of player. Importujemy sobie playera i o co tu chodzi? Chodzi tutaj o to, sprawdza, czy sender jest graczem po prostu. No i tutaj możemy sobie zrobić player, p równa się player sender. Co tutaj jest zrobione? Sender jest kastowany na gracza. Jest tutaj tworzona zmienna player o nazwie p. Możemy to nazwać na przykład PL. Ja nazywam to P, bo jest najprościej.
I tutaj możemy sobie teraz zrobić p.sendMessage, p.get, get na przykład, co tutaj można, get display name. To już wiecie tutaj, jak sprawdzić, czy sender jest graczem, jak zdobyć tego gracza tutaj i jak używać jego wszystkich, wszystkich możliwych funkcji. Dodajmy sobie może do ekwipunku gracza na przykład jabłko, czyli get inventory kropka add item. No dobra, ale tutaj nie możemy wpisać po prostu sobie na przykład material kropka apple. No nie możemy tak zrobić. Apple, ponieważ pokaże nam błąd. Czyli musimy zrobić sobie item stacka. Item stack, item sobie go nazwijmy, równa się new item stack. Material, o jest. Tak tworzymy nowego item stacka i możemy sobie zgivować item naszemu graczowi. W taki sposób dodajemy item. A więc opisałem Wam mniej więcej, co każda funkcja robi, co każda linijka kodu robi. I ja wiem, że ten kod nie wygląda zbyt poprawnie, bo tutaj zamiast if instance of player moglibyśmy zrobić return false i by komenda się zakończyła po prostu tutaj, ale ja wam chcę to wytłumaczyć, ja wam chcę to wytłumaczyć tak, żebyście się nie zrazili do Javy, bo Java jest trudna. Mi zajęło około 2 lata zrozumienie Javy, właśnie na pluginach się nauczyłem Java. Przejdźmy sobie może do stworzenia pliku jar naszego pluginu. Robi się to w następujący sposób. Klika się po prostu tutaj ten przycisk play zielony i nam się to właśnie debuguje. I proszę bardzo, mamy tutaj ten plik. Teraz możemy sobie wejść tutaj do naszego serwera, przeciągnąć sobie do pluginsów i mamy. Przeciągnąłem sobie po prostu stąd tutaj. No to teraz możemy sobie zreloadować serwer RL i nasz plugin, jak widzicie, się załadował. Teraz sobie odpalę Minecrafta. Aby połączyć się na nasz serwer, klikamy Direct Connection i wpisujemy localhost. Albo jeżeli zrobiliście port forwarding z początku odcinka, no to piszecie swoje IP po prostu. Klikamy Join Server i jesteśmy. Wpisujemy sobie komendę test i hello world, ImBestPumpkin i dostaliśmy jabłko. Możemy sobie jeszcze raz wpisać i dostajemy to samo. Teraz sobie dam opa.
I wpiszę test i pokazuje nam, jesteś opem. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście. Jeżeli nie rozumiecie danych rzeczy z Javy, no to możecie ewentualnie napisać do mnie na Discordzie. A, w ogóle nowy serwer na Discordzie powstał na początku odcinka, pewnie o tym mówiłem. I tam możecie sobie stworzyć ticket, są autorole, czyli możecie tam sobie na przykład dać programista skrypt i odblokowujecie taki czat dla ludzi ze skryptem, możecie pomagać im, sami zapytać o coś. Ja obsługuję tickety, możecie zrobić ticket i tam zapytać. Jest rekrutacja otwarta na supporta dotyczącego pluginów. Tam macie wszystko na tym serwerze już pokazane, a ja dziękuję za oglądanie. Cześć!